Kiedy rząd Donalda Tuska obejmował władzę, zadłużenie państwa w relacji do P K B utrzymywało się poniżej pięćdziesięciu procent. Po niespełna dwóch latach dynamika zadłużenia wymknęła się spod kontroli, a według unijnej metodologii w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku dług publiczny może przekroczyć siedemdziesiąt pięć procent P K B.
Przez te cztery lata rządów Donalda Tuska zadłużymy się w taki sposób, że gdybyśmy chcieli no właśnie obrazowo porównać to do jakichś inwestycji, które można dokonywać lokalnie, no to w każdym polskim powiecie, gdyby przełożyć właśnie to zadłużenie na konkretne zadania, powinien powstać stadion narodowy, a w niektórych powiatach nawet dwa stadiony narodowe. To jest taka skala zadłużania.
To nie koniec złych informacji. Komisja Europejska ostrzega, że bez zmian w polityce fiskalnej polski dług publiczny w ciągu dekady może przekroczyć dziewięćdziesiąt procent P K B. Czy ekipa Donalda Tuska tęskni za epoką gierkowską? Choć porównanie może być nie do końca trafione, bo za Gierka były w Polsce realizowane inwestycje.
Wszystko ma wyglądać pięknie, wspaniale, ale skończy się katastrofą i jak tak dalej pójdzie, to w społeczeństwie modna stanie się konstatacja: chcesz batonka, idź do Donka, dostaniesz uśmiech, obietnicę, no i oczywiście kredyt do spłacenia, na który nie będziecie stać.
O dane dotyczące dynamiki wzrostu długu publicznego zapytaliśmy przedstawicieli koalicji rządzącej.
Zmalała bardzo inflacja, yy, zmalało bezrobocie, porównuję to do czasów PiSu, więc uważam, że jesteśmy w sytuacji nie, nie najgorszej, ale budżet nie jest łatwy.
Są to bardzo niepokojące informacje i na pewno ten budżet, który będzie teraz konstruowany, który jest konstruowany, bo on już jest w pracach rządu, jest budżetem trudnym ze względu właśnie na, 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 ta, na takie wyznaczone granice tego deficytu.
Granice deficytu nie są niczym wyjątkowym, bo wynikają z konstytucji. Każdy rząd każdego roku musi je uwzględniać. Zdaniem ministra finansów Andrzeja Domańskiego w obecnej sytuacji podwyżka podatków jest nieunikniona.
Wyższą akcyzę na alkohol. O alkoholu dużo w ostatnich tygodniach się rozmawia, opłatę cukrową. No i chyba to, co wzbudziło największe zainteresowanie mediów, także, także dziwne zachowania po stronie opozycji, czyli podwyższenie C I T u dla, sektora bankowego.
Dla banku.
Rząd oskarża prezydenta Karola Nawrockiego o wetowanie podwyżki podatków.
Trudno się spodziewać, aby pan prezydent Nawrocki z takim dużym mandatem demokratycznym zaczął się wycofywać ze swoich obietnic wyborczych, a Ministerstwu Finansów poleciłbym na przykład rozważenie lepszego gospodarowania środkami publicznymi, lepszej tutaj wprowadzenia większych oszczędności. No, mamy bardzo liczne obszary, gdzie można by było taki porządek zrobić.
Podnoszenie podatków nie gwarantuje sukcesu i jednocześnie wiąże się z ryzykiem spowolnienia gospodarki i nadmiernego obciążenia obywateli. Kluczem wydaje się przegląd wydatków.
Należy się zastanowić nad wydatkami chociażby w zakresie administracji, w zakresie skali tego, jak funkcjonuje rząd, jak funkcjonuje kancelaria premiera, ale szerzej cała administracja publiczna. Z drugiej strony kwestie przychodowe, czyli kwestie tego, aby poprawić ściągalność podatków w taki sposób, aby powrócić do tych dobrych metod i dobrych narzędzi, które wykorzystywał poprzedni rząd.
Głównym argumentem rządu dotyczącym złego stanu finansów publicznych jest napięta sytuacja w regionie. Ekonomiści podkreślają jednak, że poprawa kondycji finansów publicznych może iść w parze z zapewnieniem bezpieczeństwa.
Wydatki na zbrojenie nie powinny być listą zakupową, że bierzemy z półki to, to i to, tylko to powinna być część polityki przemysłowej. Wkładamy te pieniądze w polski przemysł. Owszem, może nie od razu dostaniemy te samoloty, czołgi i inne rzeczy, ale dopiero po kilku latach, ale to będzie budowało myśl technologiczną w Polsce, będzie tworzyło no, nowe miejsca pracy.
Niestety obecny rząd nie jest utożsamiany z rozwojem inwestycji i wsparciem przedsiębiorców.
Lepiej jest zwiększać wpływy budżetowe poprzez rozwój gospodarki, poprzez rośnięcie firm, poprzez zakładanie nowych firm, poprzez naszą energię gospodarczą, czyli wzrost przychodów firm w gospodarce, które powoduje wzrost wpływów budżetowych.
Posłowie koalicji rządzącej przyznają, że inwestycje mogą być w dalszym ciągu ograniczane.
Ja bym nie chciała, żeby były inwestycje ograniczane, a niestety ten zbliżenie się do tego progu sprawia, że to jest pod znakiem zapytania, jak te inwestycje będą wyglądały.
Warto podkreślić, że polska konstytucja przewiduje mechanizmy hamujące nadmierne zadłużanie państwa, a konstytucyjny próg zadłużania jest na poziomie sześćdziesięciu procent P K B. Problem w tym, jak ten dług jest liczony. Ekonomiści podkreślają, że unijna metodologia lepiej oddaje rzeczywistą skalę zadłużenia niż krajowe wskaźniki i ostrzegają przed nadużyciami.
Majstrowanie przy prawie, tak żeby zmienić sposoby obliczania długu publicznego, żeby na papierze nie przejść przez próg, no omijanie prawa, wiemy z innych ustaw, że też jest uznawane za, za rzecz niewłaściwą, wręcz karalną.
Działania rządu sprawiają, że Polska staje się liderem wzrostu zadłużenia w Europie, a katastrofa finansów publicznych wymaga natychmiastowych działań naprawczych. To już ostatni dzwonek. Michał Włodarczyk, Republika.